Dzień dobry, witam moich wszystkich zacnych słuchaczy. Ja dłuższy czas zastanawiałem się, dlaczego Jezus Chrystus cierpiał tak strasznie. No bo nie cierpiał za swoje grzechy. Jezus Chrystus nie grzeszył, a podjął niesamowitą, straszną mękę <clears throat> na Wielki Czwartek na Górze Oliwnej. Pocił się krwią i rozmawiał z Ojcem, z Bogiem Ojcem. I w którymś momencie Bóg Ojciec podał jemu kielich całej męki Jego, kielich grzechów nas wszystkich. I wtedy Jezus Chrystus powiedział: Ojcze, oddal ode mnie ten kielich, ale nie jak moja, lecz Twoja wola się stanie. Chodziło o to, że Jezus Chrystus wiedział, że niemalże połowa Jego męki będzie na darmo. Wiedział, że będą ludzie, którzy nie będą chcieli skorzystać z Jego odkupienia. Nie będą chcieli. Człowiek ma wolną wolę. Jedni uważają, że Jezus Chrystus umarł na krzyżu za ich grzechy. Ja tak właśnie uważam, za moje grzechy. A są tacy, którzy im to zupełnie obojętne i bez znaczenia i nie będą chcieli skorzystać z odkupienia Jezusa Chrystusa. I Jezus Chrystus powiedział Ojcu, skoro wiemy obaj, że połowa tych ludzi nie będzie chciała skorzystać, to może jednak nie muszę cierpieć za tych ludzi, którzy i tak z tego nie skorzystają. A Bóg Ojciec powiedział, że ma odkupić grzechy wszystkich ludzi, absolutnie wszystkich, i wycierpieć za wszystkich nas. I tych złych, i dobrych, i tych, którzy nie będą chcieli skorzystać z męki Jezusa Chrystusa. Jezus Chrystus to przyjął, wypił ten kielich do dna. Jedna ze świętych miała możliwość skosztowania jednej kropli tego piołunu, tego napoju grzechów ludzkich i natychmiast zemdlała. Męka Jezusa Chrystusa była nieprawdopodobnie wielka i największa w historii. Nie dlatego z powodu fizycznych cierpień, które wiemy były straszne, ale wielu ludzi znosiło podobne. No, niektórzy mogą powiedzieć, że nawet i większe. Tak? Ktoś, kto był w Oświęcimiu 6 lat, tak? Czy 5 lat w tych obozach przeróżnych.
To byli męczeni jakby dłużej, jakby ciężej. Ale męka Jezusa Chrystusa polegała na tym, że On przyjął i odkupił grzechy, widział grzechy wszystkich ludzi, którzy byli, są i będą. Widział całe draństwo tego świata i wiedział, że jakaś ogromna część, załóżmy, że połowa, ja nie wiem ile, że ogromna część nawet nie będzie chciała skorzystać z tej łaski odkupienia. Nie będzie chciała. Sami wybiorą piekło. Czyniąc na tej ziemi piekło. Ludzie, którzy wybierają piekło już na tej ziemi, robią piekło sobie i innym. Więc każdy z nas, co trochę rozumie, o co chodzi, to powinien być Panu Bogu niesamowicie wdzięczny za to, że Jezus Chrystus odkupił nasze grzechy i nasze cierpienia wziął na krzyż. Gdyby nie Jezus Chrystus, to nasze cierpienia byłyby pewnie setki czy tysiące razy większe niż mamy. Każdy z nas powinien być Panu Bogu niesłychanie wdzięczny za to, że pozwolił swojemu Synowi odkupić wszystkie nasze grzechy. Wszyscy marni, głupi jesteśmy i grzeszymy nieustannie na milion sposobów. Każdy wie, jak to jest, tak? Mamy dwa przykazania miłości. Miłość Boga ponad wszystko i bliźniego jak siebie samego. No a my i tu, i tu mamy problem. Dobry Boże, ja Ci bardzo za wszystko dziękuję, za to, że odkupiłeś moje grzechy na krzyżu, że dałeś tyle możliwości szczęśliwego życia na tej ziemi. Bo mamy możliwość odpustów zupełnych. Bóg dał klucze do nieba świętemu Piotrowi, a następcy świętego Piotra wprowadzili odpusty. Odpusty zupełne, czyli ksiądz w konfesjonale daruje winy, a Bóg za pomocą świętego Piotra z kolejnych papieży ustanowił odpusty, czyli darowanie kar. Tak, żebyśmy mogli szczęśliwie na tej ziemi żyć. Mimo iż upadamy, grzeszymy, robimy przeróżne historie i nie zawsze dobre, to Bóg dał nam nawet możliwość odpuszczenia kar i odpokutowania tu wszystkiego na ziemi. No mamy za co Panu Bogu dziękować. Odpust zupełny można uzyskać codziennie na 4 sposoby. Łaska uświęcająca, czyli spowiedź, komunia, a potem albo droga krzyżowa w kościele, albo nawiedzić Najświętszy Sakrament pół godziny, albo przeczytać Pismo Święte pół godziny, albo 5 tajemnic różańca odmówić z kimś. Potem dowolna modlitwa w intencjach Ojca Świętego, za co papież się modli.
I poprosić o odpust zupełny. Jest to darowanie kar, wszystkich kar. Wtedy żyjemy szczęśliwie, z dala od wszelkich nieszczęść. Dobry Boże, ja Ci bardzo za wszystko dziękuję. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom aniołów świętych. Wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.